Jeśli właśnie dotarłeś, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko pogratulować. Lecz tym, którzy wciąż poszukują miejsca, w którym pieniądze mają głębszy sens, tym, których dziełem życia jest niekończący się projekt, tym, dla których pomnikami są czyny i których bogactwo mierzy się doświadczeniem, tym, którzy wierzą, że jest taki czas i miejsce, w którym wartość pieniądza równa jest jego wartościom. Tym, którzy nigdy nie ustają, tym, którzy ciągle poszukują, stale się uczą, zawsze docierają. Tym właśnie mówimy, oto mapa. Odtąd już należysz. Diners Club.
Polski Juniorów. Pierwsze miejsce dla najlepszego zawodnika w kategorii wiekowej do lat dwunastu, Kuba Urbański, dwieście pięćdziesiąt cztery. Pierwsze miejsce dla najlepszego zawodnika w kategorii wiekowej trzynaście czternaście, Bartosz Myszka, dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Netto chłopców. Trzecie miejsce, dwieście siedemnaście uderzeń, Tomasz Gajewski. I Tomka poprosimy o pozostanie tutaj z nami. Drugie miejsce, lepszy countback, ten sam wynik, dwieście siedemnaście uderzeń netto, Mikołaj Geritz. Zwycięzcą kategorii netto Mistrzostw Polski Juniorów w roku dwa tysiące jedenastym z fantastycznym wynikiem dwieście dziewięć uderzeń został Aleksander Wolterson. Klasyfikacja netto dziewcząt Mistrzostw Polski Juniorów. Trzecie miejsce, dwieście trzydzieści pięć uderzeń, Dorota Zalewska. Dorotka powiedziała, że się w końcu doczekała. Drugie miejsce, dwieście trzydzieści dwa uderzenia, Dominika Antoniszczak. I pierwsze miejsce w klasyfikacji netto dziewcząt z wynikiem dwieście trzydzieści jeden uderzeń została Marianna Duczmal.
I y, życzymy dalszych sukcesów. Drugą wicemistrzynią Polski juniorów, juniorek w roku dwa tysiące jedenastym z wynikiem dwieście trzydzieści cztery uderzenia została Dominika Gradecka. Tytuł pierwszej wicemistrzyni Polski juniorek z wynikiem dwieście trzydzieści trzy uderzenia została Amanda Majsterek. Mistrzynią Polski juniorek w roku dwa tysiące jedenastym z wynikiem dwieście dwadzieścia trzy uderzenia, siedem powyżej par, została Katarzyna Selwent.
Kasiu, dwa słowa do wszystkich.
Y, dziękuję bardzo, dwa słowa. Y, no to Amanda teraz bardzo. Więc tak, ja gratuluję przede wszystkim wszystkim zwycięzcom. Adrian, super, super pad. Y, i, I co? Chciałam powiedzieć, że pole było przygotowane dobrze, greeny troszkę sprawiały problemów, ale wszyscy przetrwali. Ja dziękuję, dziękuję za swoje zwycięstwo.
W roku dwa tysiące jedenastym drugim wicemistrzem Polski juniorów z wynikiem dwieście dziewiętnaście uderzeń został Jan Szmidt junior. Nie, podziękujemy, a później poproszę wszystkich laureatów Mistrzostw Polski Juniorów o jedno wspólne pamiątkowe zdjęcie. W tym czasie inni będą mogli pójść do baru na grilla. Drugim, pierwszym wicemistrzem Polski po dogrywce z wynikiem dwieście trzynaście uderzeń został Simon Willer Christiansen. Mistrzem Polski Juniorów dwa tysiące jedenaście po dwóch dogrywkach dwieście trzynaście uderzeń, trzy uderzenia poniżej par został Adrian Meronk.
Nie, dobra. To po pierwsze chciałem podziękować yy, Polskiemu Związkowi Golfa za fajną atmosferę, fajne przygotowanie turnieju. Po drugie chciałem podziękować panu Sławku, Sławkowi za e, lepsze greeny, na pewno lepsze niż na parach, bo na, mi się podobały greeny, wszyscy narzekali, ale dla mnie było ok, tak. E, chciałem pogratulować wszystkim, no i oczywiście Simonowi, big thank you for you. Tak? Tak? Czyli dziękuję. No i to też jest, to są moje ostatnie mistrzostwa Polski, więc szczególnie się cieszę z tego zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Golf. Twój sposób na życie.